Od wielu lat, od co najmniej 10, rządy socjalistów, którzy zaciągają gorset podatkowy, w ogóle wpływają na to, że przedsiębiorcy, nie tylko z branży motoryzacyjnej, po prostu zamykają swoje biznesy, ponieważ biznesy stały się mocno nierentowne w wielu po prostu sektorach gospodarczych. Dla małych i średnich przedsiębiorstw zaciąganie gorsetu podatkowego stało się ogromnym wyzwaniem. Nakładane nowe regulacje poprzez państwo polskie lub różne regulacje unijne też powoduje to, że mali i średni przedsiębiorcy mają jeszcze ciężej. No i suma tych wszystkich negatywnych, dodatkowych obciążeń, która złożyła się w ciągu co najmniej 10 lat na małych i średnich przedsiębiorców, spowodowała to, że po prostu ludzie poddają się i nie chcą prowadzić już działalności gospodarczej w Polsce lub kasa się już nie zgadza tak jak kiedyś, a ilość ryzyka, pracy dodatkowej, nadążania nad regulacjami, nad nowinkami, które wprowadza państwo lub Unia, jest tak szybka i tak duża, że po prostu ludzie po prostu dają sobie z tym wszystkim spokój. No.